Czy mi się wydaje, czy Korwin autentycznie odkąd zapowiedział nową partię, to się jakoś zapadł pod ziemię? Oj, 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 to będzie herbata wylana zaraz.
Herbata.
No dobra, naszego ulubionego piłkarza, a propos piłki nożnej sobie możemy obejrzeć.
Trzeba, prawda, dopatrywać, szanowni państwo, bo jak się na chwilę odpuści, no to wiadomo,
Ej, a jak sobie radzi Republika po tym, jak nastąpiła tak mocna migracja widzów TVP na Republikę? To jest taki chwilowy wzrost, już się uspokoiło, czy cały czas Republika mocno teraz leci? Pada, pisze Farmagedon.
jak Duda na chwilę spuścił z oczu Kamiński, podjął decyzję.
No, odpływ reklamodawców to kojarzę. Zero reklam już piszecie. Ale także wszyscy reklamodawcy sobie poszli, czy jeszcze jacyś tam zostali? To będą pewno mocno naciskali na to, żeby widzowie fundowali. Tylko wiecie, to nie jest niezależna stacja Dominik Bos 24, która operuje na paczce chipsów i butelce wody i herbatce. Tylko tam podejrzewam, że ludzie, którzy zarabiali, kurde, miesięcznie parę dziesiąt koła w TVP i było ich wielu, teraz chcieliby się odnaleźć w Republice. No podejrzewam, że no nie chcieliby jakoś strasznie schodzić z zarobków, no nie? A też więcej osób, więcej programów do realizacji, bardzo duży wzrost kosztów, więc musieliby strasznie mocne finansowanie ogarnąć od widzów, żeby to nie było takie bolesne przejście. Pomysł, żeby ktoś wykupił reklamę antyPiS? Ty no wiesz, ale nie zgodzą się. Nie zgodzą się albo zrobiliby coś takiego, że specjalnie powiedzą, patrzcie jaki blok reklamowy chcieli u nas wykupić, wypuszczą ten blok reklamowy antyPiS, a potem powiedzą, że tak nasi tam medialni oponenci upadli tak nisko, żeby coś takiego zrobić, bla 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 i <laughs> jeszcze wezmą pieniądze. Nie wiem, czy to za dobry pomysł.
Słyszałem to większość w ciężkim szoku.
Co myślisz o planie zjednoczenia Polaków? Słuchaj, tylko to musielibyśmy wywołać najpierw trzecie uderzenie, no nie? I ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy Polska jest gotowa. Musielibyśmy zjechać 30 pięter poniżej Sejmu, tam odkryć <laughs> JP2, który... <laughs> Może nie wdawajmy się dalej w to. Przepraszam, tutaj Ewangelion nawiązanie bardzo mocne zaczęło lecieć przez moment.
Nie wiem właśnie, o co chodzi.
Mój dziadek cały czas ogląda teraz Republikę i mam wrażenie, że tam jeszcze mniej się powstrzymują niż kiedyś nad wpis i jest mi przykro.
No wiesz, no tylko, no to jest prywatna inicjatywa i od razu jest jakoś tak lżej, że wiesz, pomyśl sobie tak, nie płacisz na to podatków.
Wróćmy do Kamińskiego i Wąsika. Pan Mariusz już po pierwszej nocy w ciupie uznał, że to jedzenie więzienne mu nie smakuje i jeść tego nie.
No wczoraj słyszałem, że podobno 6 dni już trwa głodówka. Oglądałem jakąś wypowiedź, czy to było dzisiaj czy wczoraj? Oglądałem wypowiedź Kaczyńskiego, która była na kanale Janusza Jaskółka, transmitowana. I tam mówił, że już 6 dni bez jedzenia jest na ten moment. Będą karmieni przymusowo, pisze Nekuro, odmawianie przyjmowania jedzenia jest niezgodne z regulaminem więzienia. No, zobaczymy, jak to się rozwinie.
Zobaczymy.
Szanowni Państwo, syn pana Mariusza, Kacper Kamiński, w Banku
Oj, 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 to będzie herbata wylana zaraz.
Światowym zarabia nawet 600 tysięcy złotych rocznie, także
Posłuchajcie tego, ja czytałem cały ten artykuł. Po prostu przeczytam wam nagłówek. Poseł Przemysław Czarnek zapowiedział, że partia rozpoczyna zbiórkę pieniędzy na rzecz rodzin Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika.
W sieci już przypomniano, że syn Mariusza Kamińskiego do tej pory nie mógł narzekać na finanse, bo w 2018 roku rozpoczął pracę w Banku Światowym. Według doniesień medialnych miał tam zarabiać około 500 tysięcy rocznie. Generalnie chodzi o to, że z tego co pamiętam, poprawcie mnie, ale do pracy w Banku Światowym dostał się, zdaje się, z referencji właśnie polskiej, tak? Że to było tak, że no po prostu dostał referencję w kraju, gdzie powiedzmy, że odpowiednie osoby były na odpowiednich stanowiskach, żeby taką referencję wystawić. I z tego powodu taka praca była do osiągnięcia w młodym wieku. W jaki sposób mieliby karmić przymusowo? No ktoś pisał wcześniej, że kroplówka. No wydaje mi się, że może o to chodzi. No w ogóle a propos tych pieniędzy, które teraz mocno wychodzą przy okazji tego, że ujawnione są, kto ile brał za TVP i najpierw było ujawnione, że niektórzy tam brali właśnie, nie wiem, 60, 80, 100 miesięcznie, to to jest jedno, natomiast zaczęły teraz dodatkowo wychodzić, że kto dostawał ile, jeżeli miał płatne od programu, typu, że stawka 5000 za jeden odcinek, 2,5 tam jeszcze chyba padało za jeden odcinek. Bardzo, bardzo, bardzo wysokie kwoty dla prowadzących. Jak im podsumować cały miesiąc działania, to wychodziły jakieś niebotyczne pieniądze, no nie? <clears throat> I ciekawe jest to, jak bardzo mam wrażenie, że ci sami ludzie, którzy zarabiali te pieniądze, bardzo starali się utrzymać taką wizję, że oni są inaczej, że oni mają tak bardzo blisko do tych na przykład emerytek, które ich wspierają, które o nich walczą, że tak naprawdę nie ma takiej różnicy, tak, że płyną na tym samym, że im też jest ciężko. Versus nagle boom, takie dokumenty wychodzą. Babcie i tak wierzą, że należy się za ciężką pracę. Ja zakładam, że jeżeli dotarło to właśnie do jakichś babci, dziadków, to oni są przekonani, po pierwsze mogło to do nich nie dotrzeć, bo nie sięgają po źródła informacji, gdzie te kwoty padają. Po drugie, jeżeli już do nich dotrze, to mogą uznać, że to jest kłamstwo i próba oczernienia, że to jest nieprawda, że oni to robili z misji, bla, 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 no nie? No bo ci ludzie też bardzo starali się utrzymać wizerunek właśnie takich przyziemnych, takich spójnych ze swoim elektoratem. Jednocześnie właśnie będąc milionerami, dosłownie. Kogo oglądamy?
Jesteśmy na takim rozdrożu
Antosia Orłosia. Polecam, on bardzo często wstawia takie materiały z recapem newsów na bieżąco. Szczerze, jak chcecie mieć taki one-on-one przyswajania polityki przez YouTube'a, to bardzo wam polecam po pierwsze śledzić na bieżąco Antosia Orłosia, po drugie kanał Orb. Tak kompletnie uczciwie, myślę, że jak sobie będziecie ogarniać na bieżąco te dwa kanały, to będziecie mieli średnio tam pewnie, no dosłownie co drugi dzień mniej więcej jakiś materiał streszczający wam, co się dzieje. No Antosia może bardziej humorystycznie, u Orbów tak bardziej w jednym konkretnym temacie wchodząc w szczegóły. No to jest taki dobry punkt wyjścia dla młodych ludzi, którzy chcieliby się zainteresować, a nie wiedzą trochę, jak w to wejść. Tak, jeszcze Karol Modzelewski fajnie streszcza. +1 dla ciebie. Fajnie, że kanały zajmujące się taką tematyką wykręcają takie wyniki.
państwa stwierdził, że kraj
Ty, tylko to jest właśnie ta zmiana, która przyszła przy okazji trochę ostatnich lat wyborów. Orby bardzo szybko urosły, no nie? No bo orby teraz mają potężne liczby, typu 200-300 tysięcy. No jak był pik orbów, no to jechali tam około 400 chyba tysięcy. Ta, 340, 517, okej, 208, no dobra. No powiedzmy, że około tych 300.
Ale orby dosłownie stosunkowo niedawno tak urosły. Jak cofniemy o rok, to orby siedziały tak na około 100 tysięcy odsłon, no nie? Jak cofniemy jeszcze o kolejny rok, są materiały, które też odsłony po czasie zdobyły, pamiętajcie. Cofamy o kolejny rok, orby siedziały, bym powiedział, około tak 50 tysięcy odsłon, no nie? Więc dosłownie z 2 lata temu 50 tysięcy, rok temu 100 tysięcy, teraz po 300 tysięcy, no nie? Mega dobre mają tempo wzrostu. Ja myślę, że oni się sami nie spodziewali totalnie, jak to szybko wystrzeli. Wywiad u Paciorka pomógł.
Liczyć się z konsekwencjami.
Ja myślę, że wywiad u Paciorka to był w takim piku, kiedy już i tak wszystko było w takiej fali wzrostowej u nich. No i wywiad u Paciorka, bym powiedział, że takie ukoronowanie i jeszcze kolejna właśnie siła napędowa. No ale że to nie jest tak, że Paciorek ich wypromował, oni zasłużyli. Oni naprawdę zasłużyli. No my może w tej początkowej fazie, bo oni też bardzo aktywni byli w community, no nie naszym, jak gdzieś tam ruszali ze swoim kanałem i też na tej samej początkowej fazie, ja pamiętam, że my nawet chyba na jakimś streamie oglądaliśmy i ocenialiśmy jakieś jedne z tych pierwszych materiałów, no nie?
Z
Więc mega miło, że też zawsze, zawsze fajnie z tymi orbami się układało tutaj. Czy Antoś Orłoś nie jest synem Macieja Orłosia? Dokładnie jest synem Macieja Orłosia. Antoś Orłoś, ja go na początku kojarzyłem z tego, że on zdaje się montował filmy Macieja Orłosia i takie szczególnie popkulturowe chyba wstawki robił, że opowiadał. Więc zabawnie, że z tego przyszedł na swój kanał i się okazało, że ten kanał bardzo fajnie wypala. No nie ma jakoś bardzo dużo subów, ale oglądalność mu jest bardzo fajna jak na ten poziom subów, taka naprawdę bardzo fajna. Po 90, 120, 90, 70, no nie, że tak powiedziałbym, że aż dziwne, że ten kanał w tym momencie nie ma powyżej 100 koła subów, no ale to jest kwestia tego, że te suby ostatnio, nie wiem, jakoś tak mniej zaczęły, inaczej, ludzie oglądają niekoniecznie subując kanały, zupełnie się to zmieniło. Zgrzyt na przykład dopiero co wbił 100 tysięcy subów, a mają oglądalność od miesięcy na poziomie po kilkaset tysięcy na odcinek.
A teraz już nie witam.
W jakim roku zaczęło się nazywanie mnie wujem? Podejrzewam, że mniej więcej w tym momencie, w którym jeżeli nie ogolę się tuż przed streamem, to siedzę z zarośniętym ryjem. <laughs> To by pasowało. Dziękujemy, panie Antoni. Chcecie jeszcze orbów na koniec?
Dobra, dawaj.
W tej kwestii również, no bo wiadomo, że w Polsce mało kto się dogaduje w jakiejkolwiek kwestii, ale gdzieś tam można zakładać, że było pewnie około 100 tysięcy ludzi, może między 100 a 200 tysięcy, ale bliżej tych 100. Ciężko powiedzieć, ale w każdym razie ludzi było stosunkowo.
No jeżeli było 100-200 tysięcy, to powiem wam szczerze, że po raz kolejny jestem zaskoczony tym, jak PiS nie radzi sobie w ciągu ostatnich miesięcy z mobilizowaniem swojego elektoratu do wychodzenia na ulicę, bo któryś raz już bardzo mocno walczą o to, żeby masowo manifestować i masowo się na tym przejeżdżają.
Prawdopodobnie to jest jakaś strategia i myśl, która za tym wszystkim stoi. Wydaje nam się, że może ona nie być najgorsza, jeśli PiSowi faktycznie uda się zmonopolizować gdzieś tam te
O właśnie, a propos, bo tak się zamyśliłem, ale przepraszam, uciekłem w myśli na chwilę. Ale patrząc na JKM, który jest tutaj w Monopolii, poważnie się zastanawiam właśnie, czy mi się wydaje, czy Korwin autentycznie odkąd zapowiedział nową partię, to się jakoś zapadł pod ziemię.
Nie ma takiego dowodu.
Tak to na co dzień miałem jakiś artykuł, czy wywiad, wszędzie mi wyskakiwał JKM, no nie? A teraz jak strasznie o nim cicho jest.
Obrażali ich i tak dalej, że byli wulgarni. I kiedy teraz to PiS jest w opozycji i ma swoje jakby wystąpienia uliczne, no to oni używają tego, no i tak naprawdę
A wiecie, co mnie dziwi? Jak dużo osób w tym momencie utrzymuje taką narrację, że PiS i PO to jest dokładnie to samo i oni na zmianę się zamieniają stanowiskami. Na TikToku tego bardzo dużo widzę. Tak naprawdę nie ma dnia, żebym tego nie zobaczył na TikToku. PiS i PO, dokładnie ci sami ludzie, zamieniają się ze sobą stołkami, udają przed społeczeństwem, że cokolwiek się zmienia. Pamiętam takie teorie sprzed bardzo wielu lat. Tylko że w momencie, kiedy nagle widzicie, jak ludzie z PiSu są rozliczani, to nie wiem, no mi się przynajmniej zapala w głowie coś takiego, że hej, ci ludzie chyba serio siebie nie <laughs> lubią, a cały czas jest powtarzana ta teoria, że się będą kryć, bla bla bla.
myślę, że
Średnio rozliczani? No zaczęli, ja bym powiedział, że zaczęli rozliczać i zobaczymy, co pójdzie dalej, bo według zapowiedzi to jeszcze dużo osób ma być rozliczonych z poprzedniego rządu. Zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy, czas pokaże.
Na razie trudno, trudno im odmówić tego, że to się dzieje. Hołownia o tym mówił ostatnio w Dzień Dobry TVN, że czasami tak jest, że się wyzywają na sali plenarnej, a później nie ma jakiejś spiny, przynajmniej u części posłów tak jest. Myślę, że jakbym miał zakładać, to bym powiedział, że tacy drugo-, trzecioligowi posłowie, których przecież jest pełno, którzy w żaden sposób nie są specjalnie medialnymi postaciami, po prostu siedzą, głosują, a nie koncentruje się na nich uwaga publiczna. Ci ludzie mogą mieć takie podejście, że te konflikty nie są personalne, ale gdzieś między takimi już wyróżnionymi nazwiskami to no, trudno by było powiedzieć, że ci ludzie się lubią prywatnie. Trochę w to nie wierzę.
robił to teraz Adam
Czy nie jest dla ciebie cringe'owe to, że 30-letni chłop mówi o sobie per Antoś? Nie jest, szczerze, no nie, no. <laughs> No nie, no bez przesady. Antoś też tworzy bardzo luźny wizerunek, więc wiesz, jestem też w takim wieku, że nie czuję, że 30 lat to jest jakiś straszliwie poważny dorosły człowiek, dlatego że sam mam 30 lat i moi znajomi mają po 30 lat i nagle sobie człowiek zdaje sprawę, że to nie jest tak, jak się ma 15 lat i sobie wyobraża 30-latka, że to jest w głowie 15-latka poważny dorosły, który całe życie ma rozkminione. No tak po prostu nie jest. W momencie, kiedy dochodzicie do tego wieku, zdajecie sobie sprawę, że są często tak samo pogubieni, szukający dalej siebie ludzie. Owszem, często mają już jakąś pracę, owszem, często już mają ze sobą jakieś wykształcenie, dziękuję Aszuju. Jednakże to dalej nie jest taki wiek, kiedy jesteście rozkminieni życiowo i dochodzę do wniosku, że być może nigdy taki wiek nie następuje. Są ludzie po prostu, którzy potrafią się rozkminić, niektórzy bardzo szybko, niektórzy bardzo późno, ale pewnie zdecydowana większość z nas całe życie będzie trochę czegoś szukać. Mój stary w twoim wieku miał już dziecko i ślub. Podejrzewam, że tak jak większość osób w wieku 28 lat jakiś czas temu. To też się zmienia, no nie? Zmienia się podejście. Ludzie zdali sobie sprawę, że są różne rzeczy, różne ambicje, które można realizować w wieku dwudziestu kilku lat i nie zawsze jedyną drogą jest założenie rodziny. Nie ma presji społecznej na założenie rodziny. Nikt na mnie nie naciska, żebym zakładał rodzinę. Wiem, że oczywiście w niektórych rodzinach starsze pokolenia potrafią na to bardzo naciskać, no ale ja czegoś takiego na szczęście nie odczuwam.
Więc tak serio, to dlaczego miałbym się stresować? Różnice międzypokoleniowe, pisze Bigomeza, spadają z roku na rok. Największa była między osobami wychowanymi w PRL, a po nim. To jest prawda. Zgodzę się z tobą.
Totalnie się z tobą zgadzam, stary.
Czy dalej są różnice pokoleniowe i na przykład bardzo widać to, że ktoś od najmłodszych lat miał dostęp do internetu, technologii, ktoś się od tego odsunął albo nie dostał tego tak szybko. Ja widzę to po moich rocznikach, że ludzie się dzielą generalnie na dwie grupy, dość różne od siebie. Jedna to są ci, którzy zaadaptowali się do tego, że w ciągu ich życia ta cyfryzacja wszystkiego wchodziła i zaczęli być w tym bardzo natywni, no nie? Że stała się to ich druga natura. A druga to byli ludzie, którzy właśnie traktowali to jako ciekawostkę, ale jednak poszli bardziej w tym kierunku starszych troszkę milenialsów, no nie? Uznali to za urozmaicenie, nic więcej. Między tą pierwszą a drugą grupą taka przestrzeń gigantyczna. Jako rocznik 9.2 potwierdzam, że tak jest. Pamiętam, że parę lat temu czytałem książkę od, zdaje się, badaczki, która właśnie chyba ukuła termin Gen Z, no nie? Że jej zdaniem podział rocznikowy w przypadku tym nie ma żadnego sensu, bo podział powinien wynikać z tego właśnie, kiedy na przykład ktoś miał swój pierwszy telefon, kiedy założył swoje konta na profilach społecznościowych, kiedy zaczął używać takich platform jak YouTube. Bo to jest w tym momencie rzecz, która najbardziej oddziela te dwie grupy, a nie fakt, że jest jakiś rok, po którym nagle ktoś się staje milenialsem albo zoomerem. No to nie ma żadnego sensu. Więc nie pamiętam, jak się książka nazywała, nie pomogę wam tutaj. <laughs> Bo czytałem ją kilka lat temu, ale zapadło mi w pamięć, że właśnie zrobiła taki system, że zaproponowała, żeby robić taki system punktacji i liczyć po prostu w różnych kategoriach to, że ktoś na przykład miał szybki dostęp do zagranicznych, zachodnich mediów, a ktoś nie miał. I na podstawie tego już bardzo sensownie idzie określić, że ktoś, mimo że rocznikowo na przykład by się wpisywał w milenialsów, dorastał tak naprawdę w tym samym klimacie co zoomerzy. Fanaga pisze, po prostu ludzie muszą uświadomić sobie, że w wielu przypadkach na przykład właśnie w pokoleniach nie ma ostrej granicy, jest łagodne przejście. To jest jedno, po drugie ludzie trochę się decydują, czy chcą się identyfikować z nieco starszym wzorcem, czy z nieco młodszym wzorcem. To jest to, co mówiłem i co Merta też pisała. Kolejna rzecz jest taka, proszę Państwa, że tak jak ktoś jeszcze wcześniej pisał, no to na przykład wyraźnie można wyczuć, że Polska za PRL-u i Polska post-PRL to są dwa zupełnie inne krajobrazy i to może tworzyć taką mocarną barierę, że ludzie, którzy się w tym wychowali versus ludzie, którzy w tamtym się wychowali i rzeczywiście tu możemy mówić o barierze, ale w przypadku ludzi młodszych niż to, no to już troszkę jednak inaczej wszystko działa. Dobra, artysta chaosu chce nam dać definicję, słuchajcie. Boomerzy to ludzie, którzy mogli tanio kupić mieszkanie. Gen Z to ludzie, co zarabiają miliony za deale na TikToku, a milenialsi to ludzie, co mają dwa monitory podłączone do komputera. Słuchaj, <laughs> znaczy w pewnej memiczności jest w tym prawda, aczkolwiek wydaje mi się, że jest bardzo dużo przedstawicieli Gen Z, którzy mają dwa monitory podłączone do komputera. Generalnie Każda osoba, która pracuje na komputerze stacjonarnym, pewnego dnia przetestowała pracę na dwóch monitorach, prawdopodobnie nigdy nie będzie w stanie wrócić do pracy na jednym monitorze. To jest game changer. Ja, o ile jeszcze na laptopie poużywam jednego monitora z oczywistych powodów, mimo że są doczepiane drugie monitory, to jeżeli mam robić cokolwiek, co nie jest zdalne, to nie wyobrażam sobie pracy na jednym monitorze. Po tym jak w 2000 pewnie 17, 18 zacząłem działać na drugim monitorze, to jest game changer.
Widok trzech monitorów idealnie ułożonych obok siebie.
To jest tak kolosalna różnica. Powiedziałbym, że jeszcze większa różnica między dokupieniem drugiego monitora, inaczej, że jeszcze większym impaktem jest dokupienie drugiego monitora niż przejście na monitory 4K, co też było dla mnie gigantyczną różnicą. I o mój Boże, jak pierwszy raz zobaczyłem, jak się pracuje na monitorze 4K, to zdałem sobie sprawę, że tu nie chodzi tylko o to, że, nie wiem, ładniej gry wyglądają. Dosłownie wszystko się <laughs> zmienia.
Co mam wam powiedzieć? Zostaje nam tylko wszystkim czekać na przyszłe posiedzenie Sejmu, wtedy będą się działy już rzeczy takie klasyczne bardziej, a nie to wszystko, co działo się w tym tygodniu, bo to był straszny tydzień do śledzenia polskiej polityki, ale
No, zobaczymy, zobaczymy. Jak obstawiacie? Jak obstawiacie? Czy będzie spokojniej z oglądaniem Sejmu, czy znowu się wszyscy rzucą do oglądania? Przepraszam, że tak gadaliśmy trochę o wszystkim poza <laughs> materiałem Orbów, ale trochę, szczerze nawet to lubię, jak jakiś materiał staje się bazą wypadową do zahaczania o poboczne, poboczne, poboczne tematy. Chyba taki urok tych streamów. Albo ktoś tego nie lubi, albo ktoś tego nie lubi, albo ktoś to lubi. Ja się czuję z tym dobrze, bo przynajmniej wiem, że to nie jest tak, że siedzę cicho i odtwarzam 12 minut czyjegoś filmu, żeby pokiwać głową. I na tym trochę to polega. Będzie oglądane, będzie się działo, rzucą się, totalnie się rzucą. No bogowie, walka!
O bogowie! Walka!